Czy olej z ostropestu tłoczony na zimno można pić zamiast mielonego ostropestu? Moi drodzy, oczywiście to pytanie jest absolutnie niejednoznaczne. I teraz najpierw chciałabym Wam przybliżyć to, czym w ogóle jest ostropest plamisty. Moi drodzy, ostropest plamisty jest wspaniałą, przecudowną, przefantastyczną rośliną, którą powinien spożywać czy zażywać dosłownie każdy człowiek na całym świecie. Ostropest plamisty jest bardzo mocno wyjątkowy, ponieważ zawiera w sobie niesamowity flawonoid, którym jest sylimaryna. Dzięki sylimarynie komórki wątrobowe mogą się, może inaczej, sylimaryna wspiera komórki wątrobowe w tym, aby mogła się ona regenerować, oczyszczać i chroni również wątrobę przed toksycznym zatruciem. Jest to niesamowite, dlatego uważam, że ostropest jest rośliną, która powinna zagościć w każdym polskim domu. Moi drodzy, dalej. Jeśli chodzi o to, co zawiera ostropest, zawiera on również kwasy organiczne, które mają działanie z jednej strony antyseptyczne, a z drugiej strony żółciopędne, a więc zapobiegają tworzeniu się kamieni żółciowych. To kolejny powód, dla którego ostropest powinien być właśnie w Twoim domu. Ostropest zawiera również sterole, które obniżają nam poziom tego w cudzysłowie złego cholesterolu, czyli tego frakcji LDL. Dalej, ostropest zawiera również kwas linolowy, który nam wzmaga metabolizm, chroni nam układ krwionośny i to jest kolejny powód, dla którego powinieneś czy powinnaś codziennie zażywać ostropest. Ostropest jest bardzo znaną rośliną, w szczególności ze swojego działania, moi drodzy, takiego właśnie wspierającego wątrobę, oczyszczającego wątrobę, ale to, co jest najważniejsze, ostropest powinniśmy zażywać nawet przy zatruciach pokarmowych, ponieważ on wspiera nasz organizm. Co ważne, przy zatruciach pokarmowych stosujemy tylko i wyłącznie albo zmielone, albo zaparzone ziarno. Nie stosujemy olej i zaraz o tym opowiem, zaraz do tego dojdę. Dobra, musimy trochę przyspieszyć.
Moi drodzy, ostropest powinien być również spożywany czy zażywany przez osoby, które zażywają jakiekolwiek leki medyczne, dlatego że on będzie wspierał tą wątrobę w oczyszczaniu. Jest to niezwykle istotne. Co jeszcze jest ważne? Ostropest ma bardzo silne działanie przeciwutleniające, a więc chroni komórki naszego ciała przed toksycznym działaniem czego? Wolnych rodników. Dokładnie. To, że działa ochronnie na układ krążenia, już wiecie. Przynosi nam ulgę przy problemach żołądkowych, jelitowych, kiedy mamy do czynienia ze zgagą. Działa on łagodząco na nasz układ pokarmowy, na śluzówkę żołądka, jelit, ale ostropest wspomaga również, uwaga moi drodzy, przy migrenach. Ale ostropest warto spożywać również wtedy, kiedy mamy problem z wydzielaniem insuliny, ponieważ on wzmacnia wrażliwość tkanek na insulinę. Jak widzicie, tych powodów, dla których ostropest powinien być na waszym stole czy w waszym codziennym menu, jest bardzo dużo. I teraz ten ostropest możecie zażywać na wiele różnych sposobów. Jednym z tych sposobów jest olej z ostropestu. I teraz inne sposoby jest to tak. Ziarno, które zalewamy na noc zimną wodą, zostawiamy rano łykami w ciągu dnia wypijamy tą zawiesinę, która nam się stworzy. Kolejny jest to zmielone ziarno. I teraz to zmielone ziarno ja preferuję, aby brać łyżeczkę i popijać to płynem, wodą, nie popijać sokami, najlepiej ciepłą wodą. Ja wiecie co, ja przyznam wam się do czegoś strasznego, ale ja uwielbiałam ostropest popijać kawą. W ogóle ostropest mi nie smakował w żadnej innej postaci, tak jak rozgrzeszanie mojej wątroby, tego trucia jej kawą. Do kawy zawsze, zawsze zjadałam ostropest. Tak to wygląda, więc jeśli pijecie kawę, macie jakieś nałogi, to o ostropeście musicie pamiętać, moi drodzy. Już teraz nie piję kawy, staram się, o może inaczej, staram się nie pić tej kawy, ponieważ wiem, że ma ona destrukcyjny wpływ na mój stan zdrowia i samopoczucie. A więc, moi drodzy, ja preferuję łyżeczka zmielonych nasion, przy czym możemy je zmielić sobie na tydzień, 2, 3, jak tam nam wyjdzie.
Nie na dłużej niż miesiąc, ponieważ to wszystko z tych ziaren się utlenia. Jest to jeden sposób. Drugi. Te zmielone ziarna możemy zalać wrzącą wodą, przykryć, zaparzyć i wypić. Nigdy nie stosowałam ostropestu w taki sposób, nie uważam, żeby to było potrzebne. Natomiast jeśli będziemy mieli do czynienia z małymi dziećmi, które nie mogą przełknąć tej papki, którą my sobie przygotowujemy, no to rzeczywiście ta opcja z zaparzaniem zmielonych nasion jest jak najbardziej poprawna. I teraz tak. Jeśli my spożyjemy mielone nasiona ostropestu, to te mielone nasiona nasz organizm sobie wykorzysta dowolnie tak, jak on potrzebuje. Ponadto jako zmielone nasiona one również będą musiały bytować w naszych jelitach przez określony czas, a więc one będą stanowiły prebiotyk dla naszej flory bakteryjnej. Tam nigdy tych ziaren nie zmielimy do końca tak, żeby tam nic nie było, a więc one posłużą nam również jako pewnego rodzaju forma miotły błonnika, która nam będzie oczyszczała te jelita. Jest to wspaniały sposób zażywania ostropestu, zwłaszcza dla osób, które mają problemy z zaparciami, z układem trawiennym itd. Im dłużej to zmielone nasienie jest w naszym przewodzie pokarmowym, tym nasz organizm jest w stanie więcej z tego wszystkiego sobie uszczknąć, wyciągnąć. A więc ja uważam, że jest to bardzo dobra forma dostarczania ostropestu do naszego organizmu, ponieważ te zmielone ziarna będą przynajmniej kilka dni przebywać w naszym układzie trawiennym i będą nam wzmacniać naszą pozytywną, dobrą, symbiotyczną florę bakteryjną. Stąd proponuję zawsze ten sposób. No i jest to sposób, który również możemy stosować, aby złagodzić sobie między innymi bóle migrenowe, czy też problemy żołądkowo-jelitowe. I teraz, jeśli my stosujemy ziarno ostropestu, to ma ono termikę zimną, chłodzącą, a więc problemem, jak mam wam to powiedzieć? Te problemy zdrowotne, o których Wam wspomniałam, czyli te migreny, problemy z układem trawiennym i różnego rodzaju inne sytuacje zdrowotne, one są związane z przegrzaniem wątroby, z przegrzaniem elementu drzewa, wątroba, pęcherzyk żółciowy. I teraz, jeśli my spożyjemy ziarno, to my schłodzimy ten ogień. Wątroba, pęcherzyk żółciowy są często rozgrzane naszymi negatywnymi emocjami, doświadczeniami, przeżyciami. A więc spożywając ziarno, my chłodzimy Ten element drzewa. Natomiast jeśli my będziemy spożywać olej, to ten olej zawsze nam roznieci ten ogień. Więc jeśli my mamy wątrobę w stanie zapalnym, to ja polecam, żeby spożywać jednak mielone ziarno. Natomiast jeśli jesteście zdrowi i chcecie ten ostropest skorzystać tylko i wyłącznie w celach profilaktycznych, to możecie stosować również olej. Dajcie znać, czy Wam to jasno wytłumaczyłam, czy rozumiecie, o co w tym wszystkim chodzi. Nie dolewajcie oliwy do ognia. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska, Marta Banasiak.